Hej, tak jak mówiłem na poprzednim filmie, wysłałem wniosek o interpretację w zakresie N F T i dostałem pierwszą część poprzednio, a teraz dostałem drugą część. O ile ta, o ile ta pierwsza była zła dla podatników, to druga jest bardzo dobra. Przypomnijmy, pierwsza część dotyczyła tego, że transakcje na N F T są opodatkowane podatkiem od czynności cywilnoprawnych, czyli P C C. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że uwaga, uwaga, do wartości sześciu tysięcy złotych opodatkowania nie ma podatku dochodowego, czyli P C C cały czas jest, ale dochodówki nie ma. Chodziła mi, chodził mi ten pomysł od ponad roku czasu, że można zrobić taką pewną konstrukcję zamiany praw, że N F T-ki się tak naprawdę zamienia z walutami wirtualnymi i w przepisach podatkowych jest w tym wypadku zwolnienie właśnie do sześciu tysięcy złotych przy określonej, specyficznej konstrukcji. Przy czym ta konstrukcja jest dosyć prosta, prosta tak naprawdę, e, więc, e, interpretacja jest pozytywna, do sześciu tysięcy złotych nie ma podatku dochodowego, a pod, poza tym zakresem już normalnie to rozliczamy zarówno jako przychód z praw majątkowych, jak i przychód z walut wirtualnych, w zakre-, w zależności od tego, jak ta transakcja wygląda, czyli w którą stronę jest, w którą stronę jest dokonywana. Dobra informacja, bo do sześciu tysięcy złotych po prostu nie ma podatku. Dzięki.